Proszę Państwa, na tor wyjechała kategoria Junior Max. O godzinie 15:55 wyjedzie kategoria M60 już startu, a o 16:00
Witamy po króciutkiej przerwie. Przed nami finał kategorii Junior Max. Finał, który może przejść do historii, bowiem na pierwszym miejscu prowadzi stawkę do startu Julia Pankiewicz. To jest wydarzenie historyczne, bowiem jest zwyciężczynią przedfinału tej rundy. Jeszcze jedno okrążenie formujące i w momencie, kiedy wygra finał, będzie pierwszą w historii kobietą, która sięgnie po pierwsze miejsce w klasyfikacji indywidualnej. A ze mną obok na stanowisku komentatorskim Jakub Greguła, witamy.
Witam.
Kuba będzie towarzyszyć nam tutaj przez kilka okrążeń, bo przecież za chwilę będzie również ścigał się w kategorii M60. Julia Pankiewicz, Rokas Baciuszka, Dominik Musiatowicz, Toni Nowosad, Wojciech Garbacz, Damian Wiśnicki, Piotr Parys, Maciej Chrupek, Filip Panas, Jan Olejniczak, Wiktoria Pankiewicz, Karol Urbaniak, Bartosz Mila, Michał Stępiński, Jakub Bieniek, Cezary Turek, Tomasz Wójcik, Mauro Kevin Lacari, Marcel Jastrzębowski, Karol Jurmanowicz. Jeszcze jedno okrążenie. Za szybko, za szybko najeżdżają tutaj na start zawodnicy Junior Maxa.
Julia Pankiewicz, ona może pochwalić się najlepszą czasówką dzisiaj w drugiej rundzie zawodów, również najlepszym miejscem w przedfinale. Pierwsze miejsce i pierwsze zwycięstwo kobiety w wyścigu kategorii Junior Max Rotaxa. To tutaj właśnie na inaugurację sezonu kartingowego, w pierwszym wyścigu drugiej rundy zwycięstwo Julii Pankiewicz. Zobaczymy teraz, być może już wolno najeżdżający. Tak jest, jesteśmy w wyścigu. Zobaczmy pierwsze dohamowanie. Ależ świetnie teraz Rokas Baciuszka i to on obejmuje prowadzenie. I mamy tutaj jakiś incydent. Mamy tutaj jednego z zawodników poza torem. A cała stawka kontynuuje. 19 zawodników jedzie dalej. Prowadzi Rokas Baciuszka. To jest litewski zawodnik, który tutaj debiutuje w Rotax Max Challenge. Tuż za nim Julia Pankiewicz, a na trzeciej pozycji Damian Wiśnicki. Damian Wiśnicki, który w zeszłym roku wygrał kategorię Minimax. Również widzieliśmy go w wyścigach juniora. On teraz ustępuje ponownie miejsca Julii Pankiewicz, która wskakuje na miejsce drugie, na pozycję wicelidera, a tuż za nią Piotr Parys, numer 219 i Dominik Musiatowicz, a więc stracił Damian Wiśnicki dwie pozycje. Za nim Wojciech Garbacz, za nim Toni Nowosad, który teraz przebija się do przodu, jest już szósty, i Maciej Chrupek, który również wyprzedza Wojciecha Garbacza. Czarna flaga dla jednego z zawodników. Nie dostrzegłem numeru, ale widziałem wyraźnie, że sędzia starter trzymał czarną flagę. To jeden z zawodników z końca stawki. Za chwileczkę zobaczymy, kto nim jest.
A na początku, a na miejscu lidera Rokas Baciuszka, Energy Racing Lithuania. To jest team, który tutaj w pierwszej i drugiej rundzie Rotaxa rozpoczyna swój sezon na polskich torach. Druga pozycja Julia Pankiewicz, to przecież ona wygrała przedfinał, to ona wygrała czasówkę, a na trzecim miejscu Piotr Parys. Mamy również zmianę na kolejnych pozycjach, to Damian Wiśnicki, Dominik Musiatowicz, to w końcu jadący na szóstym miejscu Toni Nowosad, siódmy jest Maciej Chrupek, a ósmy Karol Urbaniak. Najszybszy czas okrążenia Piotr Parys, 50 sekund 291 tysięcznych. Trzecia pozycja tego zawodnika, choć teraz już wyprzedza Julię Pankiewicz, już jest na miejscu drugim i za chwilę z pewnością będzie gonił Rokasa Baciuszkę, który prowadzi w tym wyścigu, który ma 30 setnych przewagi nad Piotrem Parysem. A więc szóstka prowadzących, szóstka na pierwszych pozycjach to Rokas Baciuszka, Piotr Parys, Julia Pankiewicz, Damian Wiśnicki, Dominik Musiatowicz i Toni Nowosad. Podzieliła nam się tutaj stawka. Zerknijmy, co dzieje się na końcu stawki. Tam czterech zawodników. Tam Wiktoria Pankiewicz, tam Michał Stępiński, Marcel Jastrzębowski, Tomasz Wójcik daleko, daleko z tyłu i tuż za nim ten, który debiutuje w tym momencie w Rotax Max Challenge, zagraniczny zawodnik Mauro Kevin Lazzari. On w tym charakterystycznym swoim czerwonym gokarcie na ostatniej pozycji, bo przecież Bartosz Mila nie uczestniczy już w wyścigach. Piotr Parys zbliża się do Rokasa Baciuszki. Teraz na tym pierwszym dohamowaniu chciał już wyprzedzić Litwina, chciał objąć prowadzenie, chciał Wybić się na pierwsze miejsce, ale Litwin skutecznie blokuje tutaj pozycję numer 1. To oczywiście sprawia, że Piotr Parys, który jechał do tej pory najszybciej z wszystkich zawodników, troszeczkę zwolnił. W tym momencie to Julia Pankiewicz ma najszybszy czas okrążenia. 50 sekund 177 tysięcznych. Damian Wiśnicki próbuje wyprzedzić Julię Pankiewicz. Tutaj był delikatny dotyk, jeśli chodzi o dwójkę tych zawodników, a Piotr Parys już na prowadzeniu, już uporał się z litewskim kierowcą Energy Racing. Już jest pierwszy, już prowadzi. Zmiana również na trzecim miejscu. Damian Wiśnicki wyprzedził Julię Pankiewicz, a teraz szykuje się do manewru wyprzedzania Toni Nowosad, który jest przed Dominikiem Musiatowiczem, a bezpośrednio z tyłu, bezpośrednio za Julią Pankiewicz. Zobaczmy na kolejny pomiar najszybszego okrążenia. Do tej pory Julia Pankiewicz 50 177 i taki czas również przez kolejne okrążenie, bo Piotr Parys 50 212, a więc tutaj 40 setnych słabiej od najszybszej kobiety na torze. Jeszcze 4 okrążenia do końca tego wyścigu. I mamy znów zmianę lidera i mamy znów udany atak Rokasa Baciuszki. Zobaczymy, jak zareaguje na to Piotr Parys, który w tym momencie jest drugi, który nieoczekiwanie traci swoją pozycję lidera tuż przy końcu prostej startowej, tuż przy tym pierwszym zakręcie, na pierwszym dohamowaniu. Zobaczymy, jak potoczą się losy tej czwórki pierwszych zawodników. Rokas Baciuszka, Piotr Parys, Damian Wiśnicki, Julia Pankiewicz. Julia Pankiewicz udanie atakuje teraz i to ona jest trzecia. Świetny manewr, wyprzedziła Damiana Wiśnickiego. Zobaczymy teraz koniec prostej startowej.
I już mamy Piotra Parysa i Rokasa Baciuszkę, dwójkę liderów, którzy małymi krokami zbliżają się do tego debiutanta, do tego pierwszego zawodnika, który jedzie na ostatnim miejscu. Pierwszy, który zgłosił się w drugiej rundzie, dołączył do tej stawki 20 zawodników, już wymachany niebieską flagą, już jako dubler, już wyprzedzony przez pierwszą szóstkę kierowców. Rokas Baciuszka, Piotr Parys, Julia Pankiewicz, Damian Wiśnicki, Toni Nowosad. To jest pierwsza piątka tego wyścigu. Do końca jeszcze dwa okrążenia, a ja widzę, że już flaga przeznaczona właśnie dla Mauro Kevina Lazzariego. Zjedź do boksu, niebiesko-czerwona flaga oznaczająca, że ten zawodnik musi opuścić tor, został zdublowany. Za chwileczkę rozpoczniemy ostatnie okrążenie. Za chwileczkę ostatnie szanse na to, aby zmienić kolejność w tym wyścigu. I teraz atak Piotra Parysa. Znakomicie tutaj na dohamowaniu, na ostatnim dohamowaniu przed prostą startową i mamy koniec tego wyścigu. Ależ znakomita sytuacja w wykonaniu Piotra Parysa. Rzutem na taśmę na ostatnim okrążeniu wyprzedził Rokasa Baciuszkę i to on będzie zwycięzcą tego wyścigu finałowego. Numer 219. Znakomicie Piotr Parys Zwycięża w finale drugiej rundy Rotax Max Challenge. On właśnie teraz cieszy się, podniesiona ręka w górze, zadowolony Piotr Parys, a druga pozycja dla Rokasa Baciuszki, trzecie miejsce Julia Pankiewicz. Kolejne pozycje: Damian Wiśnicki, Toni Nowosad, Dominik Musiatowicz, Karol Urbaniak, Maciej Chrupek, Filip Panas, Karol Jurmanowicz, Wojciech Garbacz, Jan Olejniczak, Wiktoria Pankiewicz, 14. pozycja Marcela Jastrzębowskiego, Michał Stępiński 15, 16 Cezary Turek i na miejscu 7.